Cześć moje miłe panie, witam Was serdecznie w siedemdziesiątym ósmym dniu projektu Zdrowa po czterdziestce i dzisiaj poniedziałek, więc czas na krótkie podsumowanie. Waga powolutku schodzi w dół, a od początku projektu mam na minusie trzy i pół kilo, także wiecie, praktycznie połowę tego, co chciałam zgubić. A natomiast dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o czymś innym. W tym tygodniu będę mówić o śnie, o s-, o relaksie i o stresie. I, ym, od jakiegoś czasu już za mną chodził taki pomysł, y, na życie. <laughs> Taki pomysł za mną chodził, y, żeby tak naprawdę odstawić moje największe uzależnienie, y, czyli kawę. Kto mnie zna prywatnie, ten wie, że ja kawę to mogłabym pić litrami. Em, a tak na poważnie to, y, wiecie, no nie, nie było wyjątkowe to, że ja trzy cztery kawy dziennie, to była norma u mnie. I, em, i ja od jakiegoś czasu już wiedziałam, że kawa zaburza mój sen i to ewidentnie, ale, ale zupełnie się nie mogłam, wiecie, zmusić do tego, żeby ją odstawić. A, no i przyszedł ten dzień, i przyszedł ten dzień, kiedy, kiedy przyszły, wiecie, przyszedł tydzień, y, o, o, o stresie, o kawie i o śnie, znaczy o, o stresie i o śnie. I pomyślałam sobie, że no, no wiecie, no, ten dzień jest tak samo dobry jak każdy inny, żeby rzucić kawę i po prostu rzucam kawę, więc bardzo Was proszę, trzymajcie za mnie kciuki, bo, y, nie wiem, czy mi się to uda. Od razu mówię, że nie wiem, czy mi się to uda, bo moje uzależnienie od kawy jest straszne. E, natomiast na pewno byłoby to z dużym benefitem dla mojego snu. I, ym, no i tyle. A dlaczego mówię o tym, że byłby to benefit? Dlatego, że, e, kawa zostaje w naszym organizmie, właściwie to nasz organizm rozkłada połowę kawy, e, w ciągu ośmiu godzin. I więc wiecie, jak, jak, jak piłam kawę o godzinie czwartej wieczorem czy czwartej po południu, no to tej kawy sporo jeszcze zostawało w systemie przez, y, przez noc, także, em, także chciałabym to skorygować. Będzie to trudne, wiem, że to będzie dla mnie trudne, to, y, zawsze wiedziałam, że jeśli przyjdzie do wykluczenia czegokolwiek z mojej diety, to kawa to będzie ta rzecz, którą mi będzie najtrudniej, y, oddać. Także bardzo Was proszę, trzymajcie za mnie kciuki. A, no i zobaczę, i zobaczę, czy mi się uda, wiecie, no, no jak się jednego dnia nie uda, to się może uda następnego. Także tyle na dzisiaj, dziękuję Wam pięknie i zapraszam Was na jutro. Cześć.